Cześć, witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmie i dziś przychodzę do Was już z kolejnym tagiem. Nie pamiętam, kiedy coś takiego było na moim kanale. W ogóle piszcie mi, jaki chciałybyście teraz zobaczyć z mojej strony tag dotyczący może jakichś świąt, może są jakieś takie tagi, że chciałybyście dowiedzieć się czegoś więcej. Chętnie odpowiem na wszelkie takie pytania, także tagujcie mnie po prostu. Aha, ja dzisiaj przychodzę do Was z tagiem, który nazywa się Czas dla siebie. Będę tutaj posiłkowała się pytaniami, które są w języku angielskim. Będę sobie je po prostu tłumaczyła. Pytań jest 10. To może pytanie numer 1. Co oglądasz lub czytasz w wolnym czasie? Czytać to mówiłam Wam, że książek nie czytam, jedynie jakieś gazety modowe, urodowe. A co oglądam w wolnym czasie? Zazwyczaj są to seriale, jeżeli chodzi o programy, to w ogóle bardzo lubię TVN Style i TLC, to są moje takie dwa ulubione programy. I wszelkie programy, które po prostu tam lecą, czyli takie są to typowe kanały kobiece, a jeżeli chodzi o seriale, to po prostu wieczorami na Comedy Central leci cały czas od nowa, teraz leci powtórka wszystkich sezonów Seks w Wielkim Mieście, to jest mój ulubiony serial, a na Comedy Central chyba Family lecą Przyjaciele, także te dwa seriale najczęściej oglądam. No i tylko w poniedziałki i wtorki oglądam serial typu M jak Miłość. Kolejne pytanie to jest, co nosisz w wolnym czasie? W wolnym czasie w domu, zresztą nawet jak gdzieś wychodzę, tylko tak po prostu się przejść. Zazwyczaj są to u mnie najczęściej getry, po prostu czarne getry, jakiś czarny czy inny dłuższy top po prostu. Lub spodnie dresowe i też do tego jakiś top. Bardzo często noszę po prostu szlafroki. Mam w ogóle obsesję na punkcie szlafroków. Jakieś takie fajne, miłe, ciepłe. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że teraz tak już trochę mniej, ale kiedyś to ja cały czas chodziłam w szlafrokach, po prostu jak byłam jakiś cały dzień w domu, to ja cały dzień chodziłam w szlafroku, przychodziłam z pracy, przebierałam się po prostu w szlafrok i chodziłam tylko i wyłącznie w szlafroku. Kolejne pytanie to jest, jakie używasz produkty w wolnym czasie, czyli pewnie chodzi tutaj, czy sobie nakładam jakieś kremy, maseczki i tak dalej. No i muszę Was zasmucić, bo niestety aż tak nie dbam o swoją skórę, po prostu kremuję ją 2 razy dziennie i to wszystko. Jedynie co czasami robię, to po prostu nakładam sobie takie paski na nos, oczyszczające. Ja jeszcze zakładam je sobie tutaj na brodę, bo też mam bardzo dużo wągrów, jak i na nosie. To są dwa miejsca, które po prostu ciągle z tym walczę. Jeżeli macie jakiekolwiek dla mnie propozycje, to bardzo, bardzo chętnie. To tyle. Dalej, ulubiony lakier do paznokci. Wiecie, że bardzo rzadko maluję paznokcie u rąk, raczej tam u stóp to są zazwyczaj jakieś po prostu czerwienie. Ale jeżeli chodzi o jeden po prostu lakier do paznokci, to muszę po prostu pokazać swój top coat i to jest Sally Hansen Insta-Dri. Ten top coat używam za każdym razem, nawet na właśnie moje sztuczne paznokcie, żeby wykończyć, ponieważ on moim zdaniem daje najbardziej spektakularny połysk. A wiem też, że on ogólnie przedłuża żywotność lakierów, że się tak nie odpryskują, no i przede wszystkim pomaga, przyspiesza ich wyschnięcie lakierowi po prostu. Co jesz, pijesz w wolnym czasie? Piję najwięcej ogólnie wody. Ogólnie u mnie w domu raczej jest tylko woda i po prostu sok pomarańczowy do posiłków, a tak między posiłkami to jest to po prostu zwykła woda. Najczęściej niegazowana, mineralna. A co jem w wolnym czasie? Jeżeli nie chodzi tutaj o posiłki jakieś stałe, tylko między posiłkami coś, co przekąszam, to zazwyczaj, jeżeli chodzi o owoce, są to owoce po prostu sezonowe. Na przykład teraz zaczyna się sezon na pomarańcze, mandarynki i właśnie to u mnie jest. Najwięcej pomarańczy, uwielbiam pomarańcze, o wiele bardziej niż mandarynki. I zawsze u nas w domu są po prostu różne orzechy, zależy jakie. Teraz są na przykład zwykłe fistaszki i nerkowce. Bardzo lubię nerkowce, lubię laskowe, migdały, uwielbiam. Zawsze u nas stoją po prostu orzechy, to są takie nasze po prostu przekąski. Kolejne pytanie, ulubiona świeczka. I muszę Wam powiedzieć, że no nie jestem takim fanem i freakiem na punkcie świeczek, żeby wydawać w ogóle kupę kasy na świeczki. Nie palę jakoś często świeczek. Teraz u mnie w domu pali się... W domu jedynie pali się kominek tutaj z tym wkładem Yankee Candle, który pokazywałam Wam w moim ostatnim haulu, nawet nie wiem jak się nazywa. Pachnie nim cały dom. A tak to świeczek aż tak jakoś bardzo, słuchajcie, nie palę. Lubię świeczkę taką owoce leśne chyba z Ambipur czy z Glade, coś takiego. To jest taka świeczka, którą ogólnie lubię, bo ja uwielbiam zapach i smak owoców leśnych. Właśnie jeszcze też muszę Wam powiedzieć, że ale to jest bardzo rzadko, kiedy mam wolny czas, jadam właśnie te lody z Gryca na owoce leśne. Przepyszne są.
Czy kiedykolwiek miałaś czas wolny dla siebie na zewnątrz? Czy mam na takie rzeczy czas? No, oczywiście, że miałam i to nie raz. Tutaj może rzadziej, bardziej jak bywałam w Anglii, to bardzo często wychodziłam sama po prostu na zakupy. Zresztą tutaj też, jeżeli mam w ogóle iść na jakieś takie zakupy, żeby cokolwiek polować i tak dalej, to muszę iść sama, bo takie coś też potrzebuje trochę skupienia, a nie ględzenia kogoś nad uchem. A jeżeli chodzi o jakieś, nie wiem, inne formy spędzania czasu, to tak. Miałam nieraz takie okazje być, nie wiem, iść sama. To jest chyba normalne. Wydaje mi się, że większość kobiet raczej ma na to czas, żeby pójść samej do kosmetyczki, do fryzjera i wtedy jest naprawdę najlepiej, bo macie właśnie ten czas tylko i wyłącznie dla siebie. Czy kiedykolwiek widziałaś film sama, czy byłaś w kinie sama? No właśnie, chciałam o tym powiedzieć, ale wiedziałam, że jest takie pytanie właśnie, że nawet kiedyś poszłam do kina sama. Byłam sama w domu i po prostu tak mi się nudziło, to była chyba niedziela i po prostu weszłam na internet, spojrzałam, jakie są po prostu filmy i poszłam do kina. Akurat w ogóle na tym filmie było bardzo mało osób, nawet nie pamiętam, jaki to był film, to było już około dwóch, myślę, na pewno 2 lat temu, także nie mam z tym kompletnie problemu. Ogólnie powiem Wam, że jeżeli idę gdzieś zjeść, bo jadam czasami sama, na przykład w jakichś tam restauracjach, czy nawet w fast foodach sama, ale czuję się dziwnie. Powiem Wam szczerze, że czuję się dziwnie, kiedy siedzę sama przy stoliku, ale zdarzyło mi się to nieraz. No, jest to normalne. Nie zawsze musimy być w stadzie. Ulubiony online shop. Ulubiony online shop, oczywiście są to w ogóle wszelkie drogerie internetowe. Ulubiony online shop jest to na pewno Allegro, bo powiem Wam szczerze, Allegro i eBay jest to miejsce, gdzie tak naprawdę chodzicie po sklepach. Ja nawet teraz meblując mieszkanie, macie bardziej ograniczoną ilość wyboru, a na takim Allegro jest po prostu taki wybór. Tyle przeróżnych rzeczy i myślę, że tam naprawdę każdy może coś znaleźć. Wiele rzeczy jest o wiele tańszych, o połowę tańszych. A jeżeli chodzi już o takie konkretne sklepy, na przykład z ciuchami, jak wiecie, bo często widzicie haule u mnie z właśnie tak zwanych chińskich sklepów, chociaż te sklepy nie wszystkie znajdują się w Chinach, ponieważ widzę, kiedy przychodzą do mnie paczki, skąd one były nadane, także one nie wszystkie znajdują się tak naprawdę w Chinach, ale po prostu takie produkty oferują. To sklepem, który lubię najbardziej, nie wiem właśnie, czy słuchajcie, nie jest Dresslink mimo wszystko, chociaż już nieraz mówiłam, że bo lubię te wszystkie New Dress, Dresslink, CN Direct, właściwie to są te sklepy, w których najczęściej kupuję, oraz Choice. Choice jest troszeczkę droższy od tamtych sklepów, ale czasami ma naprawdę wyszukane i nietypowe kreacje, stroje, bluzki, w ogóle ciuchy.
Dalej. To teraz już będzie ostatnie pytanie. Czy chciałabyś coś dodać? Co jeszcze w ogóle robisz w wolnym czasie? W wolnym czasie. Co robię? Bardzo dużo siedzę na niestety YouTubie. Bardziej pochłania mnie YouTube niż właśnie telewizja i oglądanie telewizją. Właśnie może po prostu oglądam filmy na YouTubie wszelkiego rodzaju. W ogóle siedzę na laptopie, jakieś... Bardzo dużo czasu niestety spędzam na laptopie. No i też trochę czasu spędzam na nagrywkach, na obróbkach i tak dalej. To jest, słuchajcie, tyle, jeżeli chodzi o te pytania. I to tyle, słuchajcie, jeżeli chodzi o mój dzisiejszy film. Jak już mówiłam, tagujcie mnie do jakichś wszelkich innych tagów. Bardzo jestem otwarta właśnie teraz na jakieś wszelkie tagi świąteczne. To tyle. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Pa, pa!